Widzowie, gorąco mi. Jest bardzo gorąco w Brookhaven dzisiaj. I właśnie pomyślałam, że pójdę z mamą na basen. Tylko że nie ten tu w domu, tylko ten na dworze, bo na dworze będzie chłodniej. O, hej mama.
Cześć.
Możemy iść na ten basen. Czekaj. Na ten, wiesz, na ten basen na dworze przy tym centrum adopcyjnym.
Nie, mamy basen w domu. Ja po to kupowałam dom z basenem, żebyśmy chodziły na basen publiczny i płaciły za to.
A mogę się spotkać z Mają?
No nie wiem. Dobra, tylko muszę ci pokazać wiadomości. Chodź, mam na komputerze. Masz tutaj na fotelu. Taka wiadomość, że grasuje pan, który podaje się za rodziców koleżanek i bierze dziewczynki
Zawołaj mamę.
do samochodu, mówi, że podwiezie albo są.
Mamo!
Uuu. A czemu taki pan niby?
No. Nie wiem czemu ludzie chcą się porywać.
No!
O, jeszcze mam nowe fakty.
Ostatni raz.
Właśnie wyszły z wiadomości, że jest jakaś youtuberka kopiarka, która kopiuje na kanale czyimś, że nagrywa ktoś przeprowadzkę, a ona przeprowadza się też do takiego samego domu następnego dnia. Więc musisz uważać, co nagrywasz.
Co? Jak to?
No.
Ale niemiła. Idę poszukać na swoim kompie, jaka to jest youtuberka.
Bardzo. Najgorsze jest to, że ta youtuberka ma większe wyświetlenia, więc oni wierzą jej, a nie tym oryginalnym.
Co? Jak to?
Jaka?
Szukam. Mamo, ktoś puka.
Dobrze, już idę.
Dzień dobry. Dzień dobry. Co pani tu robi pod naszym domem?
Jakiś gość mnie szpiegował. A to jest jedyny dom w tym mieście. Przyjechałam tu na wakacje, ale okazało się, że nie ma tego pensjonatu. Ja mieszkam na ulicy Life Together. Jedzie się tam pół godziny.
Serio? No, to może pani wróci do domu, bo u nas nie ma wolnych pokoi.
To straszne. Nie, właśnie najbliższy autobus jest jutro o 1:00 rano.
No to nie wiem. Może pani poszukać jakiegoś hotelu. Są hotele do wynajmowania. U nas nie ma wolnych pokoi.
Tak, takie na buzie.
Tak to by się miały.
Czarne dla mnie.
A do czego te chusteczki były?
A może odwieziemy panią?
Zakładało tu.
Maseczki.
Tak, maseczka taka tu.
No.
Ale też nos.
Dobry pomysł, tylko muszę zamknąć
Tak, żeby
Są te maseczki.
drzwi.
No, spoko pomysł.
ludzie nie zarazić, bo te różowe takie przeceny, to
No są. Tak.
Dobra.
mogę?
Ale to co? To do sąsiadki pójdziesz wtedy?
No.
Nie, do sąsiadki to nie.
Muszę zamknąć drzwi i zasłonić rolety.
A gdzie są?
Mamo, drzwi są otwarte lekko.
Co?
Można bardzo łatwo do domu wejść.
Dobrze. Te zasłony są przezroczyste. Czemu nie kupiłam kolorowych?
Nie wiem.
Dobra, muszę postawić samochód. Znaczy wyjąć go z garażu, poczekaj. Ale powiem też, że przez to, że kupiliśmy nowy dom, musiałam kupić samochód i mamy teraz taki samochód na pedały.
Czekajcie. Dobra, to jedziemy.
Teraz to na serio.
Wiecie co? Właśnie przed chwilą sprawdziłam, że można będzie jechać przez 3 godziny na tym rowerku. Więc pomyślałam, że możemy wypożyczyć samochód. To jedźmy tam.
Może mnie pani zawieźć na lotnisko.
Nie, na pewno odwieziemy.
Bo sprawdziłam, że mogę też lecieć samolotem.
Fajne. Tylko i maseczkę mi załóż.
Po co ci maseczka?
Pani musi...
Gdzie będziesz siedziała? Tu przy biurku?
Zabiorę też.
Dobrze, wypożyczyłam samochód.
No nie zauważyłaś po tym, prawda?
To jest... Wykupiłam najtańszy, jaki był, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bo to jest taki golfowy, ale
Będziesz się mordować w tej masce po zresztą.
No ja będę chciała to zdejmę.
jest miejsce na kilka osób. Wsiadajcie.
Mama, gdzie jesteś?
Tutaj. Pani nauczycielko. Chodźcie, tutaj. Ten czarny samochód jest nasz.
To ty!
Tak.
A tu nie widziałam cię.
To ja, Ulka malutka. To ja, patrz, taka malutka byłam.
Dobra, może chyba włączę jakąś muzykę.
Ej, ja mam taką bluzkę. Mam taką bluzkę.
E,
Bo widać tylko
Tylko ta leci, sorry. A ja się na sobie skupię.
A ty mówisz ja mamy się nabierać, zrobić zdjęcie. Ej, no tata przecież nosił takie spodnie i na wakacjach nosił.
jedziemy.
Ja nie pamiętam. I tam moje.
Widziałam.
Tak.
Lubię taką malutkę.
Mogę dzisiaj spać z tobą?
Ach, no dobrze, jest strasznie późno. Strasznie długo nam zajęło odwożenie pani.
No.
Tak, trochę krócej niż mówiła mapa, bo nie ma dziś korków. No chodź. Jutro się spotkasz z Mają.
Okej.
Nie ubrałaś się w piżamę.
Pamiętam.
No i?
Masz ubrać.
Przepraszam.
Nie szkodzi, naprawdę.
Musimy się jeszcze umyć, to był męczący dzień.
Chyba się długo myję. No nareszcie.
No idź ubierz się w piżamę.
Dobra.
Była ciężka noc.
Będę na lali.
Czasami się teraz już
Bo ja tata chodził kiedyś, bo byłam z nim.
No tak.
To ja zostałam coś tam.
A!
Nie wyspałam. O, jest dopiero szósta, wystarczy słońca zobaczyć. No, też to sobie
Patrzę na zachód księżyca.
Zachód księżyca.
O Jezu.
No dobra, to czekaj, ja idę się
Nie wiem, jakim cudem wyszłam. Mama, nie mogę wejść do domu.
wejść.
Tak, wejść. Chodź do mojego pokoju.
Otwieram.
może na głowę mi załóż.
No, coś zrobiłaś.
Ja nie wiem, co ja zrobiłam.
O, musimy to jakoś zrobić. Nie.
Już wiem.
Nie skacz. Broń Boże, nie skacz.
Uda mi się. 3, 2, 1.
Nie no.
Nie doskoczyłam.
Co? Nie wyskoczyło? Coś się stało?
Uff. Dobrze. Uff, jak mogłaś tak zrobić? Byłaś bardzo nieodpowiedzialna. Muszę teraz cię zabrać do szpitala.
Wie. Ona mnie nie słyszy. Nieważne czemu, ale dzisiaj jest Pryma Aprilis.
Co ty?
Pryma Aprilis!
Mały chamie. Musisz zapłacić mi teraz 200 zł odszkodowania, że wyszłam w piżamie na miasto.
Masz zasłonkę?
I jeszcze chciałam cię zabrać do szpitala. No i już do domu. Teraz to ja ci dzisiaj zrobię prima aprilisa. Takiego, że cię nie spotka, że masz szlaban.
Mamo.
Łe.
Co znowu, kochanie?
Teraz idź się ubrać. Idę się wyszykować.
Wie, zaraz się spotykam z Mają.
Nie mogę rysować.
Nie ma w pokoju.
Nie, pokażę.
I zrobimy Bartkowi takiego psikusa, że po prostu nie wiem co. Będzie ubaw. Mamo,
Tak.
gdzie jesteś?
No czeszę się.
Aha, ok. No bo zaraz
A gdzie ty?
Tu masz kubeczek?
zaraz muszę się spotkać z Mają.
Czy to nie twój? Przynieś kubeczek, ci trochę naleję.
Ja już ci mówiłam, masz szlaban.
Tu coś jest?
Tak, woda. Woda, patrz.
No dobrze, no to wodę trzeba
I to nie znaleźć.
To ja wypiję.
pić.
A Kornelia może ją wypić?
Mimo wcześniej to szlaban się przedłuży.
Wypijesz?
Nie, z jednego kubeczka nie bardzo.
Do jutra.
Wypijesz?
Jutro rano możesz iść do domu, ale dzisiaj jeszcze nie.
Idź tą wodę, nie wiem, wylej albo
Oj. Idę, będę siedzieć w pokoju.
Tak, ale najpierw śniadanie. Ja już ci mówiłam. Śniadanie to najważniejsze
Tęcza była.
pora jedzenia, więc już.
była tęcza.
Do kuchni, na dół, czekam.
Nie czekasz na mnie, to ja czekam na ciebie.
Dzisiaj miał być gofr na śniadanie, ale z tego zwiniętego Prima Aprilisa ja zjem gofr, a ty zjesz kanapkę.
Ej, nie fair.
No, no tak. Jeszcze nadal mi nie odpłaciłaś 100 zł odszkodowania za piżamę i szpital.
Hehehe.
Wiesz to.
Mniam, pyszne.
He, he, he. Zjadłam, teraz idę do pokoju.
Też tak Idź do pokoju. Dzisiaj zakaz telewizji.
Dobra.
Chyba snu.
Widzowie, to ja dzwonię do Mai, bo uda mi się jakoś wyjść z domu. Dryń, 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 dryń.
Halo?
Halo, hej, spotykamy się?
Tak? Jasne, ale nie masz szlabanu?
Wiesz co, moja mama się nie skapnie.
Na pewno. Będziesz miała jeszcze większy szlaban, jak się skapnie.
Na pewno.
No dobra, to gdzie się spotykamy?
To przy może klubie Brooks.
No dobra, spoko.
Dobra, to ja już wychodzę. Pa.
Pa.
Jej, widzowie. Dobra, to ja wychodzę.
A tu, a gdzieś miała?
Muszę wziąć śpiwór.
A.
Śpiwór, śpiwór, śpiwór.
Ale miała.
O, mam.
No, masz temperaturę, nie masz nic. Może sobie zmierzysz?
Dobra, zmierzę. Tylko gdzie jest ten moment?
No nie wiem.
Oj, może być ciężko.
Nie wiem.
Oj, źle.
Niego
Jej, udało się. Jej. I teraz szybko do klubu Brooks.
nie musisz, bo patrz.
Ale dobrze masz? Odsłoń czółko.
Nie mogę jechać szybciej.
A potem miałam słabo.
No.
Nie no, gdzie ta Maja? Dzwonię do niej.
Albo było tylko jedno.
Co jedno?
Halo?
Tylko na tym.
Halo?
No gdzie ty jesteś?
Jedno.
Wiesz co, jestem przy huśtawkach, czekam na się przy klubie Brooks, ale teraz widzę jakiegoś chłopca, więc teraz na huśtawce.
To jest Bartek. Siema. To jest Bartek.
O, okej. Bartek. Co to Bartek?
Przecież on chodzi z nami do klasy.
No tak. Te wakacje, przez wakacje wszystko pozapominałam.
Chodź na chwilę, Maja.
No, tam.
Chodź tu. Dawaj robimy mu pranka.
No. No ale jakiego?
Nie wiem. Nie mam pomysłu. Może coś, żeby wpadł do wody.
Nie. To chyba za mocno. Może się przejść. To jest w sumie za słabe według mnie. Przecież jest gorąco, to jak wpadnie do wody, to się tylko ochłodzi.
W sumie to może... No nie wiem. A może żeby wpakować go w kłopoty?
Ja też wiem. Eureka, wpadł na genialny pomysł.
Uuu.
Strasznie go przestraszymy. Założymy jakieś straszne przebrania i będzie się nas bał.
Dobra.
Czy mogę iść
I wszystko nagramy na TikToka.
Jej.
No już misiów nie oglądasz?
Okej, to ustawię tu ukrytą kamerę.
To ja wyłączę.
Nie, no to ja muszę wyjąć płytę.
Dobra. Ja postawię.
Już nie, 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 nie wolno.
Dobra, to stawiaj.
Czemu nie mogę być?
A ja muszę zatrzymać najpierw.
Muszę postawić telefon.
A jak ty to zatrzymujesz?
No właśnie jeszcze nie wiem.
Jej.
To kiedy zatrzymowała?
Mhm.
Bo bym była sobie wiedzieć.
Dobra, musimy się teraz szybko przebrać.
Dobra, czekaj, bo przyniosłam karton z rzeczami. Patrz.
Dzięki.
Wiedziałam, bo to taty.
Dobra, idę się przebrać.
Ale tata mi pozwala.
Ja też idę się przebrać. Przebiorę się za coś.
Teraz włączę nagrywanie.
Przebiorę się w coś czarnego. O tak, pomaluję się czarną farbą.
Ale to ja, patrz, na kamerka.
Założę coś, żeby nie było mi widać włosów. Ja to po prostu znalazłam w tych niebieskich swetrach, w tej niebieskiej torbie, wiesz.
A co wpisałaś?
Co tam?
Nic nie wpisałam, po prostu
Nie mam serówka.
A, bo to te.
znalazłam.
No tak. Co on odprawiał?
Niebieski?
Proboszcz. Weź swój kabelek, mówiłem ci, daj mi go.
Tak, w tym niebieskim.
Na dwa kabelki się ładujesz?
Dobra, widzowie. Idziemy przestraszyć Bartka.
Teraz to może
Czekaj.
Nie, nie, to nie ma.
Nagrywam.
Stoi gościu i...
Cześć wszystkim. Ja i Tosia dziś przestraszymy Bartka.
I co teraz?
Nie wiem, trzy.
Znaczy, może ja wiem co chcę.
Bu!
Musisz jakieś cyferki. <clears throat> Zmieniłaś teraz
Chodź, spadamy teraz. Jej!
Uhu, udało się.
Jej!
Brawo dla nas. <laughs>
Przestraszmy kogoś jeszcze.
Było takie śmieszne.
Idziemy do lekarza czy nie?
Tak.
Przestraszmy go.
Chyba nie ma takiej potrzeby teraz, wiesz?
A kiedy?
Czekaj, wyłączę nagrywanie.
Nie.
Dobra, teraz muszę to wysłać Instagrama.
Okej.
Laura nie jadła, ale nie chciała.
To...
Będziesz jadła zupę?
Tak.
Mówi, że chce.
Ale nie teraz!
Wyjść na...
No ale czy ona będzie chciała? No to albo teraz jedz, albo wcale.
Jej.
Tak.
Ej, dawaj przestraszymy jeszcze Zuzię.
No nie wiem. Tylko musimy ją znaleźć.
Nie wiem.
Czekaj, właśnie wysłała coś i oznaczyła swoją lokalizację.
Tam jest!
Jest. Tak, w nawiedzonym domu mówi, że wszyscy się bali. Wszyscy się boją, ale ona się nie boi żadnych duchów.
Włączysz mi labirynt, bo nie pamiętam.
Możemy iść się przestraszyć.
Oj, ja też nie miałam.
Ale może ja to
Szybko, do nawiedzonego domu.
Dobra, to jedziemy.
przychodzę
Do domu.
do domu. No dobra. Zobaczymy, czy to szybciej zrobię, czy wolniej, okej?
Ej, a
Rozmawiałam z Beatą.
Tak? Byłaś u niej? Przyszła.
czy wysłał błąd z Google Maps?
Nie, ona przyszła zapytać się, czy mogą sobie pogrzebać w tym kredensie.
Ty prowadzisz.
Ale
A po co?
Poszukać jakiegoś klucza, coś.
noga mnie boli. Noga boli. Nie odpada.
No i co?
A nikomu nie odpada noga? Bo mnie boli.
I zapytałam ją, co z tą.
Ty wiesz, gdzie jechać.
Anią.
Tak, w związku z tym, czy z Turkową to zamierza jakąś dłuższą współpracę?
No i co?
No nie wiem, no w zależności jak to wyjdzie. No zobaczymy, zobaczymy. Ja mówię, ale co z Anią?
Chodź, jedziemy.
No nie wiem, no bo to nie wiem, no czy ona musiałaby tak zawsze 2 dni przychodzić, czy czasem jak nie będzie potrzeby, to mogłaby nie przychodzić i wiesz.
Jedziemy.
No po chuj to. Weź Ani powiedz, niech sobie bierze tamtego i tyle.
Niech sobie da spokój chyba, bo
Tak, tak, to nie ma sensu.
Musimy szybko przejechać, bo tu się przejeżdża obok mojego domu.
chyba powiem Ani jutro, że chyba nie ona to idzie.
No, naprawdę szybko.
No.
Musimy włączyć Turbo Maxa.
Bo to wiesz, to dzisiaj tak, a jutro tak.
No właśnie ona jest jakaś taka niespokojna.
Patrz, to tu.
Tylko to zrobiłam?
Niezauważona jest taka.
No szybko.
Kawalerek, no.
No tak, właśnie. W pokoju.
Patrz, jesteśmy.
Królestwo było.
Jesteśmy.
Na którą obiad wam zrobić? Bo ty chińskie bierzesz do
A sobie nie?
Ej, Maja, jesteśmy.
pracy?
A co?
No, wziąć, no.
To właśnie po to idę.
Dobra.
Ja
Chleba
Idziemy.
powiedziane.
Do piersi,
do
Weź ręce do góry.
nogi.
nogi. Fasolka może być. Z czego
Mam gotowe taki miks sałatek.
Czekaj.
Okej. Sałat?
Chodź, idziemy.
Sałat? Fasolka.
Ja wiem, może dochodzić.
Ale to creepy jest.
Tu są te...
Ty jeszcze w piżamie?
Ja mogę zjeść.
Musimy takie same tu.
No,
Nie ma. I ja idę panu o siódmej, ale o siódmej idę wam 6 godzin mija teraz.
no.
Ale nie widać, że parosty.
O.
Buuu.
Przedstawiam nogi.
Ha, ha, ha.
Madonno.
O, o. O, o.
I chodź, spadamy. Ja już muszę iść do domu.
No dobra, pa.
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 Dobra, widzowie.
A i A.
Muszę lecieć już do domu. Szybko muszę się pośpieszyć.
I N. A to za trudne jest pamiętać.
O nie.
Mysz. My, jak mama. Tu jest. I z jak Zofia. To jest.
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, idę sprawdzić, czy jest.
Dobra, widzowie, jestem.
Jest i Y.
Zobacz, czy jesteś w pokoju. Jesteś?
Jest.
Co, ty cały czas tutaj siedziałaś?
Mhm.
Nie, chodziłam sobie po pokoju, a to byłam na łóżku,
I czy. Tak.
a to w kiblu, a teraz sobie po prostu siedzę.
I jak to?
No dobra. To idę poprzeglądać
Jedna osoba nacisnęła.
Tak.
TikToka.
Tyle punktów.
Co ja widzę?
L.
Jadę chrzan!
Okej, musimy teraz.
Mama no i opublikowała film, że
O. Dobrze.
Ja nie wiem, jakie to było.
i ona idzie spotkać kolegę.
L.
L? Nie, to jest pierwsze E, a to C.
Co to ma znaczyć, że byłaś w pokoju?
C, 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 U.
Byłam w pokoju!
Ale pierwsze jest źle.
To jak nagrała z tobą ten film?
To jest film z dawna, z tamtego roku.
To że dzisiaj jest publikowany.
Ej, Maja, co nie, że ten film, który nagrałyśmy, jest z tamtego roku?
I C, O.
Ej, ziom, mam na głośniku. Maja, prawda, że ten film, który dzisiaj wrzuciłaś na Insta, jest z tamtego roku
No bo nagłosiła.
B i U.
i mi
Arbuz. B
napisałaś, że go wrzucasz?
B.
i U.
Z.
Twoja mama przy mnie jest?
U to to.
U to to.
A
B.
Jest?
Jest! No mów, żeś.
Tego roku.
No właśnie, mówię.
Tu?
Wierzę Maji, to jest uczciwa dziewczyna.
Nie mama.
Dobra. To idź do pokoju się uczyć.
Tak to się stało. Arbuz.
Są wakacje.
Tu jak
No tak, a masz szlaban tylko, więc musisz się pouczyć.
B. Nie, tu jest B, kochanie. Tu jest B.
Dobra.
To.
Da się to przesunąć? Nie. A cofnąć?
No to pa.
Bo to nic nie ma.
Widzowie. Omal. Nie ten.
Arbuz.
Widzisz, tu się trzeba to.
Nie. Nie dostałam gorszego szlabanu.
I teraz jaką?
Arbuz.
To.
B.
A wy, widzowie, uczycie się w wakacje?
Ach, dobra. A ja idę na spacer.
I U.
Może już jednak nie, już nie chcę.
Dobra, widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!
A nie, chyba.